Dzisiaj siła tarcia i jej znaczenie w przyrodzie. Co to jest siła tarcia? Siła tarcia jest to siła przeciwdziałająca względnemu ruchowi stykających się ciał. Siły tarcia określa się też jako opory ruchu. Rodzaje tarcia. Statyczne, jeżeli ciało stoi w miejscu, mimo że jest pchane. Na przykład mamy tutaj obrazek. Tarcie kinematyczne, tarcie występujące w ruchu, czyli na przykład jak ktoś ciągnie sanki. Przyczyna powstawania sił tarcia. Przyczyną powstawania sił tarcia jest chropowatość powierzchni ciał, które pod wpływem obciążeń zewnętrznych wykazują tendencję do przesunięcia się względem siebie. Współczynnik tarcia jest to liczba, która mówi, ile razy siła tarcia jest większa od siły nacisku i nazywamy ją współczynnikiem tarcia. No i współczynnik tarcia będziemy oznaczać literą F. Wzór jest podany. Tarcie powoduje dwa ważne dla techniki skutki. Siła tarcia jest w parach ruchowych czynnikiem szkodliwym, powodującym stratę energii. W wielu przypadkach jest ona również pożytecznie wykorzystywana w celu sprzęgania, hamowania, uzyskania przyczepności, taśmociągi, hamulce itp. I tutaj mamy przykład. Prawa tarcia. Siła jest niezależna od wielkości powierzchni stykających się ze sobą ciał i zależy jedynie od ich rodzaju. Druga. Wartość siły tarcia dla ciała znajdującego się w spoczynku może zmienić się od zera do granicznej wartości, proporcjonalnej do całkowitego nacisku normalnego. Ciąg dalszy prawa tarcia. W przypadku, gdy ciało ślizga się po pewnej powierzchni, siła tarcia jest zawsze skierowana przeciwnie do kierunku ruchu i jest mniejsza od granicznej wartości.
Wyjaśnienie prawa tarcia. Siła tarcia nie zależy od wielkości powierzchni, ale od rodzaju. Drugie. Wartość siły tarcia dla ciała znajdującego się w spoczynku może wynosić od zera do granicznej wartości. Jest proporcjonalna do nacisku. Gdy ciało ślizga się, jego siła tarcia ma przeciwny zwrot do kierunku ruchu. <clears throat> Dziękuję za uwagę.